Hej, witajcie, witajcie. Jest noc w Europie. Wątpię, że ktoś będzie na żywo. Ale witam wszystkich serdecznie moich kochanych widzów. Korzystając z możliwości i stwarzając ją tak naprawdę. Jestem w trakcie spaceru, w sumie już po spacerze i stwierdziłam, że zrobię live. Po pierwsze, nie było kilka dni live'u, chyba z 2 czy 3 dni nawet nie było live'u. I stwierdziłam, że po takim spacerze, po takich przemyśleniach, jakie mam dzisiaj, z przyjemnością będę chciała się z wami czymś podzielić. Słuchajcie, i taki temat, który mi w sercu się dzisiaj rodzi. Wierzę, że z natchnienia <laughs> na pewno. To jest właśnie myślenie biedaka. Myślenie biedaka, które w życiu... O, jesteście też na żywo, 32 osoby, matko z córką. Co wy robicie, że wy nie śpicie? W Europie przecież jest pierwsza, druga w nocy. Ludzie, hej, hej. <laughs> Jesteście niesamowici. Cześć. Napiszcie, jak się czujecie. Co się dzieje, że wy 40 osób jest na live o pierwszej, drugiej nocy. No słuchajcie, a ja przejdę do puenty szybciutko. Do puenty, do <laughs> tematu. Cześć, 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 witajcie. Słuchajcie, myślenie biedaka to jest temat, który powinnam tak naprawdę cyklicznie dawać na live'ach, dlatego że ono zabija największą ilość ludzi, najwięcej losów ludzkich po prostu na tym cierpi, kiedy ludzie mają mentalność biedaka. I to jest takie tak naprawdę, słuchajcie, to jest jeszcze taka kwestia, że nawet ci, którzy się rozwijają mentalnie, czytają, chodzą na treningi, mają udział w jakimś rozwoju osobistym i próbują robić coś z tym, prawda, w swoim życiu. Nie wiem, co tak ciemno jest, ale mam nadzieję, że zaraz będzie lepiej. Nawet te osoby często, gęsto wracają do swojej sytuacji, tego myślenia biedaka, poddając się. Poddając się po prostu, słuchajcie, zwykłym, prostym wpływom okoliczności życia, sytuacjom różnym i znowu, chociaż nie chcą tego, ale tak naprawdę mając tą świadomość już, czym jest myślenie biedaka i czym jest myślenie człowieka bogatego, mentalnie tym bardziej, to po prostu wracają do tego często. Niestety. Jak to się mówi, jak pies do wymiocin. Ale to jest, słuchajcie, to jest przekleństwo. Myślenie Słuchajcie, myślenie jest wszystkim. Myślenie jest wszystkim. Od zmiany myślenia, od prawidłowego myślenia i od złego myślenia, wszystko ma swój początek w twoim życiu, w naszym życiu, prawda? I teraz ludzie często narzekają na wszystko, na świat, na wokół, po prostu szukają przyczyn w ogóle z zewnątrz siebie. Ale po prostu to do niczego nie prowadzi. Człowiek się kręci po prostu jak ten szczur, słuchajcie, w klatce, czy mysz w klatce na tym, prawda, karuzeli. Dosłownie. Zamiast wrócić do siebie i zadać sobie pytanie, co ja mam w swojej głowie, co ja myślę, jak moje myślenie wpływa na moje przekonania, na moje sposób wierzenia, w co ja wierzę tak naprawdę i w co nie wierzę, i tutaj szukać źródeł swojego życia. Tutaj szukać źródeł swoich konsekwencji, które człowiek ponosi, które ma, które nawet spotyka pewne okazje, możliwości, pewne okoliczności. Słuchajcie, większość okoliczności, 95% okoliczności, na nie mamy wpływ. Zaledwie kilka procent, które nas po prostu spotyka, na które my nie mamy wpływu. Nawet mniej. Ale prawda jest taka, że wszystko w naszym życiu zależy od nastawienia, od myślenia i od reakcji na pewne okoliczności, na pewne sytuacje, na te bodźce, które na nas spadają każdego dnia. I myślenie biedaka polega na tym, że po prostu człowiek sam wierzy, bo taki ma sposób myślenia i on nawet jeżeli to nie odbiera, że ja w to wierzę, tylko ja wiem, albo wydaje mi się i myśli sobie po prostu kategoriami kogoś, kto nie rozumie swojej wartości jako człowieka, nie rozumie siebie, kim jest na tej ziemi, nie rozumie swojej roli, nie rozumie swojej odpowiedzialności. Do tego się wszystko zaczyna. Jaką człowiek ma tożsamość? Kim on jest? Tu, mentalnie. I że całe jego życie, zdrowie, jakość rodziny, jakość biznesów, naprawdę zależy od tego, jak on myśli i jak się czuje. Nawet słuchajcie, masę rzeczy w życiu zależą od tego, jak on o tym myśli. I biedak to jest ktoś, kto po prostu, po pierwsze, najczęściej nie rozumie jednej rzeczy podstawowej, że to on ma wpływ na swoje życie przez swoje myślenie, swoje mówienie i swoje działanie. On szuka przyczyn i sytuacji swojej, i wyjścia z sytuacji w czynnikach zewnętrznych. On po prostu wierzy w to i tak myśli, że o, żeby odnieść sukces, to jest dla mnie, wiesz, jak cud by musiał się stać, bo ja nie mam takich kontaktów, bo ja nie mam możliwości, nie mam pieniędzy, ja nie urodziłem się w bogatej rodzinie, więc brakuje mi wiedzy, wykształcenia jakiegoś, obycia wśród ludzi biznesu.
Po prostu rozumiecie, o co chodzi? Człowiek biedny mentalnie, on szuka przyczyny swojej sytuacji, usprawiedliwienia bardzo często swojej sytuacji życiowej, jak i wyjścia z tej sytuacji w czynnikach zewnętrznych, w czymkolwiek, ale na zewnątrz, tylko nie patrzy na siebie, nie patrzy i nie zadaje sobie pytania, hej, co ja muszę w tym momencie zrobić, zmienić w swoim myśleniu, w swoim mówieniu, w swoim działaniu. Być może jak ja właśnie mogę tu od teraz, od tej chwili wpłynąć na to, żeby miał kontakty, żeby miał pieniądze, żeby miał start, żeby miał możliwość. Nie mam możliwości, ale ja ją skreuję. Nie mam kontaktów, ale ja to wytworzę. Nie mam pieniędzy, ja je spod ziemi wytrzasnę, ale ja wytrzasnę na start, żeby ten biznes zrobić. Rozumiecie, o co chodzi? Człowiek biedny mentalnie, on zamyka się w swoim sposobie myślenia, w sposobie oceny siebie samego, swojej sytuacji życiowej, powodów, w których się w danej sytuacji znalazł. I on żyje jak taka sierota po prostu, przepraszam za wyrażenie, bo to nie, broń Boże, nie chcę nikogo urazić, ale taki ktoś, kto nie tylko, słuchajcie, jakby Boga nie było nad nim, prawda? Piękne niebo. Przecież jest Stwórca, jest Bóg, jest, słuchajcie, wszystko sprzyja tym, którzy działają, którzy szukają, którzy mają pragnienie, którzy w ogóle szukają rozwiązań. A mentalnie biedny człowiek to jest ktoś, kto po prostu totalnie, on jest jak ten taki bez pomocy, sam, bezradny, bez wielu rzeczy człowiek, który po prostu mało może wpłynąć na swoje życie. Tak naprawdę to cokolwiek by nie zrobił, to raczej mu się nie uda, raczej mu nie wyjdzie. Wiecie, i to jest pierwsza rzecz, którą tak naprawdę powinniśmy w sobie pilnować, w myśleniu. Że ty możesz absolutnie wszystko, cokolwiek wierzysz, czego jesteś przekonany i nawet nas Bóg nie ogranicza, prawda, bo daje nam wolny wybór. I też jasne jest, że my możemy naprawdę dokonywać wyborów. My dokonujemy wyborów każdego dnia. Padają decyzje pod kątem wielu rzeczy, rodziny. Nie wiem, czy nie za bardzo wieje? Nie, nie za bardzo wieje? Słuchajcie, Bóg nam dał taki potencjał, takie talenty, takie możliwości. Takie niesamowite możliwości, słuchajcie, teraz. Pod każdym względem. Wiedza, poznanie, technologie, sposoby. Słuchajcie, nigdy w historii świata nie było takiej wiedzy w zasięgu ręki. Takich rozwiązań, jakie są teraz w zasięgu ręki. Nawet dla ludzi chorych. Czy naprawdę wejść w Google, nic nie musisz płacić, a masz tyle rozwiązań na przykład ludzi, którzy wyszli z raka, czy zostali wyleczeni z jakiejś tam choroby, czy chorób. Słuchajcie, naprawdę, dla chcącego nic trudnego. I dla chcącego, i kto pragnie szukać rozwiązań, dzisiaj jest najlepszy moment w historii świata. I człowiek właśnie biedny mentalnie, on nie będzie szukał, on nie będzie tego chciał.
przedsięwziąć takich kroków. On wychodzi z założenia, że to nie od niego zależy. Że on nie ma na to większego wpływu. Człowiek, który właśnie zrozumie tą sytuację, że jest tyle możliwości w różnych aspektach życia, rodziny, wychowania dzieci, biznesów. Słuchajcie, jest na wszystko masę rozwiązań. Nawet masę, to nie jest tylko jeden, dwie. To są masę po prostu różnych fantastycznych rozwiązań, które w tym momencie... Czekajcie, bo <laughs> muszę poprawić włosy, bo mam po prostu jego piorun we mnie czasem. W tym momencie każdy człowiek, który chce wydobyć się z takiego marazmu, z takiej sytuacji, gdzie nawet nie ma kasy, jest na minusie, czy nie ma po prostu szczęścia w rodzinie, nie ma po prostu kompletnie zadowolenia z dzieci, dzieje się coś złego w rodzinie, dzieje się coś złego w jego życiu. To jest człowiek, który się zamyka w swojej głowie, w swoim nieszczęściu i jest taką ofiarą. Sam po prostu biedny, on nie może nic, on się tak stara, on po prostu do końca życia po prostu jest zdany na to, żeby być ofiarą szefa, dostawać 2000 na miesiąc, tak, biedny emeryt albo jeszcze rencista i kurczę, po prostu wierzy w to kłamstwo, sam sobie je wmawia, powtarza, on powtarza tego typu brednie innym wokół, rodzinie, bo on potrzebuje, wiecie, pogłaskania po plecach, on potrzebuje zrozumienia, empatii, prawda, czy nie? Biedni ludzie mentalnie, oni są po prostu uzależnieni od takiej, wiecie, współczucia, żeby po prostu, o wiesz, ja wiem, no wiesz, każdy chciałby być piękny, zdrowy i bogaty, ale tak się nie da, ale tak nie można. Przecież gdyby każdy mógł być piękny, zdrowy, bogaty, to każdy by był. Tak? I tak myślą. I całe życie oni idą po prostu, wiecie, drogą po prostu kompletnego lekceważenia tego, co dostał od Boga. Potencjału, możliwości, talentów i odpowiedzialności za swoje życie. Kompletnego lekceważenia. To jest brak odpowiedzialności za swoje życie. Proste. Ja nie owijam bawełnę, ja mówię jak jest. To jest brak odpowiedzialności za swoje życie. Bo każdy człowiek, tak jak nawet ja, jak byłam chora, miałam pierwszą grupę inwalidzką, może pracować. Może. Może starać się, żeby wyzdrowieć, zrobić wszystko, żeby wyzdrowieć. Może. Lepiej się czuć i pracować. Pomimo pierwszej grupy inwalidzkiej, ja pracowałam, więc każdy może. Hello. Nie każdy będzie mógł fizycznie pracować, tak jak ja nie mogłam fizycznie pracować, ale mogłam pracować umysłem. I mogę do dzisiaj. Tak? Więc to ja decyduję, każdy z nas decyduje, czy on będzie do końca życia ofiarą okoliczności, sytuacji, nawet swojego myślenia, bo to jest po prostu, to jest, on jest tu. To jest, słuchajcie, to jest najgorsze, co może być. Największym więzieniem biedaka mentalnego i ograniczeń ludzkich jest nasz umysł. Umysł tych ludzi. Nic więcej. Nic więcej. I to jest to, czego trzeba powinniśmy po prostu ludzi też motywować, inspirować. Żeby się ocknęli, obudzili się.
Hej, to nie jest tak, że ty będziesz taką ofiarą do końca życia. To nie jest tak, że ty musisz być tą ofiarą. Ty możesz wszystko zmienić w swoim życiu, ty możesz wszystko absolutnie ukształtować. Ty możesz całkowicie zmienić swój los. Ty możesz jedną decyzją zmienić kompletnie wszystko w swoim zdrowiu, finansach, w swoim biznesie, w swojej pracy. Ty nie musisz być z tym szefem, którego być może cię wykorzystuje po prostu finansowo, płaci ci żebrackie po prostu złotówki. A ty nie musisz tego robić do końca życia. Ty nie musisz, ty nie jesteś zdefiniowany, że ty musisz być wiernym sługą firmy X do końca życia, bo przecież płaci ci aż 2000 złotych na miesiąc. Hello! Co to za bzdury? Słuchajcie, ludzie w to wierzą. Ludzie w to wierzą po prostu, wiecie co wam powiem? Właśnie dlatego zmień swoje myślenie, to jest moje motto na moim profilu. Zmień swoje myślenie, a zmienisz całe swoje życie. Zmień swoje życie dzisiaj. Każda myśl jest paradygmatem, który się wytwarza, jeżeli ją powtarzasz. To jest stereotyp. Rozumiecie? Jeżeli o czymś myślisz, nie wiem jak wam to określić, ale postaram się to prostymi słowami. Jeżeli cokolwiek ludzie powtarzają i mówią, znaczy, że tak myślą. Jeżeli tak myślą, znaczy, że to się staje ich sposobem wierzenia. Po prostu to jest ich paradygmat, to jest ich stereotyp. Oni mają takie przekonania. Wiecie, jakie to jest wyryte? To się dosłownie, słuchajcie, to jest wyryte wręcz w całym życiu tego człowieka. To niesie ze sobą konsekwencje, tak? I wtedy się dziwić, że człowiek, słuchajcie, taki biedak, człowiek też jest, a propos jeszcze mentalności biedaka, człowieka biednego mentalnie, to jest to, że on mówi jedno, że ja tak bardzo chciałbym, marzę o tym, wiesz, mam nadzieję na tamto, siamto, owamto, ja bym tak bardzo chciał tamto, ale jedno mówi, za chwilę mówi coś innego, przewrotnego. I potem też poznajesz człowieka biednego mentalnie, kompletnie. On dziś mówi tak, bo ma taki nastrój. Albo z kim przestaje, takim się staje, rozumiecie? I tutaj dziś będzie mówił tak, za jutro się z nim spotkasz, czy zaczniesz z nim pisać, rozmawiać, on ci będzie mówił dokładnie na odwrót, rozumiecie? Dalej jeszcze, na trzeci dzień to w ogóle tego z tym nic nie zrobi. On tylko mówi, on to jest tylko pustosłowie, tak? Więc słuchajcie, to jest w ogóle, to jest właśnie mentalność biedaka. On mówi, ja chcę być zdrowy, piękny i bogaty, ale pytanie, czy on podniesie 4 litery, żeby cokolwiek w tym zrobić? Czy on coś robi w tym? Zero. Zero. Więc człowieka mentalnego, mentalnie bogatego i mentalnie biednego poznajesz po jego sposobie mówienia, po jego mowie, o tym, co on mówi, o tym, co on powtarza. To jest jeszcze bardziej ważne. A przede wszystkim, co on robi z tym. Co on z tym robi? I tutaj poznajesz człowieka po jego owocach. Sprawdźcie po prostu ludzi. Zauważcie, to jest bardzo proste, już muszę kończyć, ale to jest bardzo proste. Jeżeli masz człowieka, z którym rozmawiasz, tak? Przyjrzyj się, jakie on ma owoce w życiu dzisiaj. Wiecie, taka fajna, fajna fraza jest człowieka bardzo, bardzo zamożnego i wpływowego na świecie.
Że człowieka się nie ocenia po tylko jego słowach. Człowieka się ocenia po jego czynach, po jego owocach, tak? Oczywiście Biblia nawet jeszcze o to mówi. Ale do czego zmierzam? Ludzie mogą dużo mówić, ale jeżeli on tu ma wyryte, paradygmat, stereotyp, że on dziś mówi tak, jutro tak, jeszcze jest niespójny w swoim działaniu z tym, co mówi, to jest biedny mentalnie, proste. A owoce są świadectwem tego, że on jest biedny mentalnie. Owoce. Czyli wiecie, po prostu to, co on ma w życiu dzisiaj. To, w co on wierzył, to, co on powtarzał, powtarza, to, do czego się sam nawet przekonuje, przekonuje innych, on to powiela. I ma dzisiaj to, co siał. Słowa, siał czyny. No na przykładu, ktoś mówi, ja wiesz co, mam chorobę taką i taką, ja chcę być zdrowy, nie? I chcę naprawdę wyzdrowieć. Zadaj człowiekowi pytanie, co już zrobiłeś i robisz, żeby wyzdrowieć. Proste. O matko, to od razu po prostu będziesz miał konkret. Co dokładnie, ale jakie produkty brałeś, czy jakie kuracje przeszedłeś, co zrobiłeś z tym, co zrobiłeś z tym, jak twój styl życia, czy biegasz, czy ćwiczysz. Konkret. Konkret. Wiecie? I w tym momencie poznajesz, czy to jest człowiek bogaty mentalnie. Bo słuchajcie, każdy człowiek ma wyzwania w życiu. Tak? Typu wyzwania finansowe. Nawet, słuchajcie, mogą bankructwa mieć ludzie sukcesu, ludzie bardzo bogaci, mądrzy. Przechodzą wiele, wiele nawet bankructw w swoim życiu. To jest normalne. Choroba spotyka różnych ludzi. I mądrych, i bogatych, i biednych, prawda? Wszystkich. I różne sytuacje w rodzinie, z dziećmi, z mężem, z żoną. Ale zadajcie sobie po prostu, kochani, pytanie. Co odróżnia tego bogatego człowieka mentalnie od biednego człowieka mentalnie? Co odróżnia? Mianowicie działanie odróżnia. Działanie człowieka odróżnia. Tylko działanie. Jeżeli ktoś jest gotowy mentalnie, on może być spłukany, on może być w tym momencie spłukany z kasy, może nie być po prostu, słuchajcie, nie mieć pieniędzy, nie mieć możliwości, nie mieć w rodzinie w porządku. On może być nawet chory śmiertelnie na raka czy na cokolwiek innego. Ale jego gotowość do zmian, gotowość do działania jest świadectwem tego, że on zmieni swoją sytuację i to tak. I to tak. I dostanie to, czego pragnie. I będzie szukał, będzie pukał, będzie walił drzwiami, oknami i on zdobędzie to, co będzie chciał. Dlatego, że jemu jest to dane. Rozumiecie? A drugi człowiek, który jest w podobnej sytuacji, spłukany kompletnie, bez kasy, może nawet problemy w rodzinie, może nawet uzależnienia, może nawet, słuchajcie, no problemy z sobą i tak dalej. On po prostu nie wierzy w to. On nie wierzy w to, że w tym momencie, dzisiaj, tu i teraz, jedna podjęta decyzja, wziął się za swoje życie, wszystko zmieni do przodu. Wszystko. I to jest to.
Wziąć odpowiedzialność za swoje życie w 100%. Co ja mam przez to, co ja miałem dotychczas, przez swoje myślenie, które miałem do dzisiaj. I jeżeli chce człowiek zmian, to on jest gotowy do zmian, gotowy do zmian w działaniu, nie tylko w mówieniu. Nie tylko w mówieniu. I to jest właśnie to, jak też, słuchajcie, nie jesteśmy w stanie drugiego człowieka przekonać do tego, żeby się zmienił. Nie jesteśmy w stanie człowieka przekonać do tego, że warto być zdrowym, pięknym i bogatym i warto o to dbać, warto o to, wiecie, zabiegać i w ogóle, w ogóle, w ogóle. Jeżeli człowiek tego nie pragnie, człowiek nie ma takiej potrzeby i najważniejsze, jeżeli nie ma tej odpowiedzialności za swoje życie sam, bo on, wiecie, od Tuska począwszy obwinia, po rodzinę obwinia, po szefa obwinia, po męża obwinia, żonę obwinia, swoje dzieci obwinia i czyni współodpowiedzialną za sytuację jego dzisiaj, tu i teraz. Taki człowiek nie odniesie sukcesu. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. I ty możesz dawać na tacy $1 milion. Jaki pusty on był, taki będzie. <laughs> Taka jest prawda. Taka jest prawda. Dlaczego? Bo po prostu on wewnątrz siebie, absolutnie w tym momencie, tu i teraz. Mam nadzieję, że to u ludzi się też będzie zmieniało, tak? Oby się u każdego zmieniało. Ale statystyki pokazują, że u większości się nie zmienia. On tu wewnętrznie gotowy, absolutnie nie jest gotowy na podjęcie działań. Nie jest gotowy na podjęcie działań. Nie jest gotowy zawalczyć o swoje życie. Nie jest gotowy na wyzwania. Nie jest gotowy na to, żeby przyjąć odpowiedzialność i gotowość do tego, żeby zdobywać swoje zwycięstwa w zdrowiu, w rodzinie, w finansach, we wszystkim. A przecież o to w życiu chodzi. Bóg za nas nic nie zrobi. Idzie rolnik na pole i Bóg nie mówi mu, ty słuchaj, poczekaj, jak się tak modlisz i jesteś taki gorliwy i wierzący, ja ci zaraz tutaj ześlę te marchewki, te jęczmień ci wyrośnie, ta pszenica to będzie sama rosła, ty nie musisz siać, ty nie musisz podlewać, ty w ogóle nie musisz orać, człowieku. Poczekaj, bo ty się modliłeś, wiara cię uzdrowiła, Pan, słuchaj, i Pan cię po prostu pobłogosławi. Przyszedł do niego. Będzie dane temu, który wierzy i temu, który sieje, podlewa i działa, bo jego odpowiedzialność, człowieka odpowiedzialność jest na pierwszym miejscu warunkiem do tego, żeby coś się w jego życiu zmieniło. Nie ma absolutnie, absolutnie szansy na to, żeby ktokolwiek, nawet sam Bóg nie jest w stanie zmusić człowieka do tego, żeby się zmienił. Bóg nie zmusi. My tak samo nie zmusimy, absolutnie. Możemy motywować, inspirować, dawać przykłady. To jest jedyne, co możemy zrobić. I to jeszcze na koniec końców. Jeżeli on jest biedny i pusty mentalnie, jeżeli on nie jest gotowy, nie jest gotowy tu i teraz przyjąć inicjatywę w swoim życiu, wziąć odpowiedzialność za siebie, za swoje życie, kompletnie nic z tego nie będzie. Nic. On może mówić wiele, może robić, starać się robić wiele rzeczy, a jeżeli nie robi rzeczy właściwych, nic z tego nie będzie. Nikt.
Dlatego jak widzimy na świecie, często ludzie mówią, i czemu wszyscy ludzie, na tyle ludzi, tyle miliardów ludzi, większość jest chorych, biednych, mają problemy w rodzinach, większość małżeństw się rozwala, większość rodzin jest nieszczęśliwych. Znacie to skądś? Znacie? Kto tak zna taką sytuację? Przecież to jest dokładnie wypierzymy, ale to jest na świecie. Dlaczego większość ludzi we wszystkim ponosi porażki? Bo to jest syndrom biedaka mentalnego. Oni obwiniają i uzależniają od okoliczności, słuchajcie, wiele rzeczy na zewnątrz, tylko nie siebie. Nie patrzą na to, że oni mogą zmienić swoje życie i życie całej swojej rodziny. Że to muszą zrobić. Że to muszą zrobić. Bo jeżeli oni tego nie zrobią, to koniec, to tym bardziej nie licz na innych. Bo zmiany zaczynają się od nas. I tak samo Bóg patrzy na nas i mówi, hej, i patrzy na te teraz 7 miliardów prawie, tak? I jest napisane, nawet w Biblii jest napisane, patrzy z nieba, kto jest mądry i kto będzie postępował właściwie. Przecież Bóg nie zmusi nas, nie kopie nas w tyłek, ty leć, bo masz to zrobić. My jesteśmy Jego marionetkami w Jego rękach. On nam daje możliwości, talenty, umiejętności, wiedzę, mądrość, moc. Daje nam wszystkie możliwości, że aż jest o, tak. Ty, człowieku, decyduj i ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie, jesteś kowalem tego swojego losu. Jak podejmujesz decyzję, co z tym robisz, tyle będziesz miał. Co posiejesz, to i zbierzesz. Będziesz szukał, to znajdziesz. Będziesz pukał, walił i to ci otworzą. Proste. Tylko bezczynności jest taka nawet fajna przypowieść, słuchajcie. Też, no, muszę już kończyć, ale już muszę, taka fajna przypowieść o talentach, nie? Że Bóg dał, rozdzielał talenty, rozdzielił talenty. Akurat to była przypowieść o gospodarzu winnicy. O, patrzcie, moja paczka przyjechała, super. No i <laughs> muszę wam to powiedzieć krótko. No i słuchajcie, jednemu dał jeden talent, drugiemu dał 5, trzeciemu dał 10. I sens tej przypowieści jest taki, bo ja nie umiem przypowieści opowiadać, historii. Ale sens był taki, słuchajcie, że ten, który miał jeden talent, on go zakopał słuchajcie, pod ziemię, żeby go schować, żeby nie, broń Boże, nikt go nie ukradł, żeby nikt go nie znalazł, ten biznes. Thank you. Poszedł po prostu, zainwestował i pomnożył i super, super wynikiem finansowym to po prostu jeszcze, słuchajcie, zyskał. Także pomnożył, zyskał, zainwestował i na tym wygrał biznesowo. I słuchajcie, rozliczał tych wszystkich ludzi. Rozliczał tych wszystkich ludzi. I słuchajcie, i tego, który miał ten jeden talent i go ten z fałszywego strachu po prostu, rozumiecie? Ile ludzi chowa swoje talenty, z możliwości, tłumacząc się, że nie, bo ktoś, bo może stracę, bo może mi to po prostu ktoś ukradnie, a może mi to nie wyjdzie, a może mi to i ten talent, który mają, dostali od Boga, po prostu kopią pod ziemię i czekają. Nie wiadomo na co. To jest większość ludzi. I jest napisane wyraźnie, słuchajcie, że to jest niesamowita mądrość, że właśnie w takich momentach, w takich sytuacjach przychodzi gospodarz, tak jak z tej historii, i temu, który miał jeden i zakopał, zabrał, słuchajcie, normalnie zabrał mu ten jeden, który miał. Tym zarządzać. Nie umiesz tego pomnażać w ogóle. Nie zrobiłeś tym nic.
Schowałeś, że ci będzie zabrane. Koniec. Ten, który miał 5 i to pomnożył, dostał jeszcze pomnożenie w zysku. I robił to dalej. Ten, który miał 10, po prostu to już większą nagrodę i dostał największe bogactwo. I to jest to wyróżnienie, które dostajemy. Więc to samo jest w życiu. I nawet jeżeli ktoś ma jeden talent, jedną możliwość, jedną tylko, jedną. Biedny mentalnie zakopie to i schowa, rozumiecie? To jest właśnie myślenie biedaka. Schowam, zakopię. Niech mi ktoś jeszcze nie stracę, niech ukradnie, niech mi po prostu jeszcze ktoś nie... Wiecie, no czasami mnie oszuka, a czasami, wiesz, nie warto zainwestować, bo to po prostu może być ściema, piramida albo inne przekleństwa. A co jeśli? A co jeśli? Tak? Ze strachu. Myślenie biedaka, myślenie strachem, myślenie obawami, wątpliwościami, samym złym, co może być się zdarzyć złego. Zamiast wziąć się do roboty, to pomnożyć, wykorzystać na maksa, zaryzykować. Bo wszystko, działanie, wszelkie pomnażanie talentów, umiejętności, jak i pieniędzy, pomnażanie pieniędzy czy biznesy zawsze wiążą się z ryzykiem. To jest normalne. Nawet jak rolnik wyjdzie na ziemię, zacznie siać jęczmień i przyjdą deszcze, a potem jak już będzie jęczmień wysoki i przyjdą deszcze, przecież słuchajcie, to jest koniec. Może być jednej nocy wszystko, może całe pole może być pójść na marne, tak? Całe zbiory mogą pójść na marne. To jest ryzyko. Ryzyko jest wszędzie, we wszystkim. Nie ma w życiu idziesz ulicą, możesz być zdrowy, piękny i bogaty i za chwilę, słuchajcie, może być wypadek, tak? Możesz wszystko stracić, możesz życie stracić. Życie jest ryzykiem. Hello. Dlatego nie bądźmy, kochani, biedni mentalnie, tylko bądźmy świadomi tego, że my musimy na maksa wykorzystywać swoje życie. My musimy na maksa wykorzystać swoje możliwości i umiejętności, pomnażać swoje dary, talenty i wszystko, co mamy. Wszystko, cokolwiek dostaliśmy. Czy na krótko, czy na długo, czy na tylko teraz, tu i teraz. Nawet jeżeli to jest jedna rzecz, pomnóż to na maksa. Myśl odważnie. Myśl z pewnością, że nie jesteś sierotą, nie jesteś sam. Jesteś pełen ludzi, pełen możliwości, masz Boga, który ci pomoże. Myśl kategoriami zwycięzcy, myśl kategoriami tego, że pomnożysz i zyskasz. I myśl kategoriami tego, że ty możesz wszystko absolutnie. O twojej decyzji, że możesz wszystko zmienić, nawet jeżeli usłyszysz najgorszą decyzję w życiu. Wyroki, bankructwa. Myśl kategoriami zwycięzcy, kategoriami mądrego człowieka, kategoriami tego, który po prostu zrobi w tym kierunku wszystko, sam będzie działać na maksa, żeby tą sytuację zmienić z wiarą, z nadzieją i z tym, że jeżeli wiele ludzi na tej ziemi osiągnęło w tej samej kwestii, w tej samej sprawie rezultaty zwycięstwa, to tak samo i ja jestem w stanie to zrobić. Jedna decyzja i kroki konsekwentne dalej. A nie będziesz nigdy więcej biedakiem mentalnym, nie będziesz nigdy więcej biedakiem w życiu. Pod każdym względem. Całuję Was serdecznie. Byłam z wami. Jak wam temat? <laughs> Napiszcie. Jak wam temat?
Chciałam krótko, ale byłam, słuchajcie. <laughs> Dzięki, widzę, że jesteś Urszula Kraczkowska, jesteś pierwszy raz. Witam serdecznie. Witam wszystkich, którzy są po raz pierwszy, witam Was i pozdrawiam. Słuchajcie, VedutaLiveTV, zasubskrybujcie ten kanał, znaczy tą stronę, oczywiście. I słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite. Mówiłam z natchnienia, dzieliłam się, wierzę, że każdemu z Was, kto to słuchał dzisiaj, było to bardzo potrzebne. Potrzebne to jest też, żeby właściwie oceniać ludzi wokół nas i wybierać mądrze naszych towarzyszy życia, żebyście się otaczali ludźmi wybranymi, którzy będą właśnie tymi ludźmi, o których ja mówiłam, tymi bogatymi ludźmi mentalnie, którzy po prostu będą was wspierać w życiu. Tak, a wystrzegajcie się ludzi biednych mentalnie, wystrzegajcie się z nimi kontaktów. Tak naprawdę jedynie co możecie im pomóc, to jeżeli będziesz gotowy zmienić swoje życie, napisz do mnie znowu, zadzwoń do mnie znowu, okej? <laughs> Tylko tyle możecie dla nich zrobić. <laughs> Ja was całuję serdecznie, pozdrawiam was, kochani moi. I do zobaczenia. Jestem po prostu w szoku, że było tyle ludzi, prawie 80 osób było o pierwszej w nocy <laughs> polskiego czasu. Jesteście cudowni, super. Buźka dla was i do jutra, pa pa.